Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 28 marca. Zostałeś zaprogramowany na miłość, więc wszystko, co postanawiasz, czego pragniesz, co myślisz, mówisz i robisz. Rada Jana jest zrozumiała i tak ważna dzisiaj, jak wtedy, gdy pisał te słowa. Nie miłujcie świata ani tych rzeczy, które są na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest z Ojca, ale ze świata. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Jesteś osobą, która kocha. Wszyscy kochamy. Ludzie kochają w każdej chwili, każdego dnia, w każdym miejscu i sytuacji. Nigdy nie przestajemy kochać, gdyż jest to wpisane w nasze istnienie. W ten sposób Bóg nas skonstruował. A dlaczego zaprogramował nas do miłości? Dlaczego jest to tak ważny element tego, kim jesteśmy? Bóg stworzył nas z tą zdolnością, abyśmy mieli to, czego potrzebujemy w głęboko kochającej, kontrolującej serce, wzbudzającej motywację, inicjującej uwielbienie i stymulującej radość relacji z Nim. Twoja zdolność kochania została stworzona dla Niego. Twoje pragnienie miłości miało przyciągnąć cię do Niego. Twoje serce zostało tak zaprojektowane, aby tęskniło za miłością, a owa tęsknota miała w nim znaleźć swoje ostateczne i całkowite spełnienie. A oto nasz dramat. Grzech sprawia, że wszyscy w jakiś sposób odwracamy się plecami od Bożej miłości i zwracamy się ze swoją miłością do kogoś lub czegoś innego. Szukamy spełnienia w miłości do czegoś innego niż Bóg. Kochamy stworzenie bardziej niż Stwórcę. Innych ludzi kochamy bardziej niż Boga. Kochamy samych siebie tak bardzo, że nie zostaje nam zbyt wiele energii do kochania tego, który jest miłością. Biegamy od jednej rzeczy do drugiej, mając nadzieję, że nasze serce w końcu odczuje spełnienie w tej miłości. Wszyscy jesteśmy duchowo rozwiąźli i biegamy od jednego do drugiego duchowego kochanka, przyrzekając lojalność innym rzeczom zamiast Bogu. Wszyscy jesteśmy duchowymi cudzołożnikami, oddającymi innym to, co poprzez zamysł stworzenia należy się tylko samemu Bogu. Biblia to historia miłosnego dramatu, który przez moment mógł skończyć się tragedią, ale wtedy pojawił się Jezus. Bóg, który jest miłością, posłał Syna swojej miłości, By dokonał najwyższego poświęcenia miłości, abyśmy mogli stać się ludźmi, którzy Go kochają, jak nigdy dotąd. Bóg zalewa nas swoją miłością, która nie rezygnuje nawet w naszych najgorszych chwilach, a przez łaskę przemienia nasze serca, abyśmy coraz bardziej mogli trzymać stworzenie tam, gdzie jego miejsce i zachować najwyższą miłość naszych serc dla Niego samego. Cieszmy się teraz i celebrujmy ten dar zbawczej miłości. Dalsze rozważania i zachęta, Piąta Księga Mojżeszowa, rozdziały 6 do 8.